Elo, siema, cześć i witam was w kolejnym odcinku z Need for Speeda. W dzisiejszym odcinku, jak sami widzicie, będzie latane Mazdą R X siedem Sprint R z dwa tysiące drugiego, która, uwaga, ma jak na razie, póki co, ponad pięćset pięćdziesiąt koni mocy, więc od zera do setki w trzy sekundy. Spójrzcie jeszcze, że... O, widzicie, mam wiele najważniejszych rzeczy fabrycznych, więc jak się trochę przy nie pobawi, no to sekund, nawet w sekundę. Rozumiecie to? Od zera do setki normalnie w sekundę? Kurde. No ale dobra, yy, najprawdopodobniej będziemy wracali do normalnego nagrywania, póki co nie wiem, ale poniekąd mam taką nadzieję, a teraz nie przedłużając, lećmy. Pomyślmy gdzie? Tu? Nie. Pobije znaczony rekord, a to co to jest? Nie, to nie. To. Tak. Standardowe, ale dobra. Możliwe, że dzisiejszy odcinek będzie krótszy. No i co, sorry za to, ale... Co, <laughs> nie, nie chcę, nie chce mi się nagrywać, ale dobra, mniejsza z tym. Niech się rozpoczną zawody. Dobra. No, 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 no. Leci, leci, leci. Nie, póki co widzę, że nie mam jakiś ścinek. Wow, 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 no kurde, serio. Serio? Czy teraz wszystkie, wszystkie boty się do mnie będą pchały? No zobaczcie to. Okej, no to zacnie, nie, nie powiem. Możliwe, że mojego rekordu, mojej magicznej blokady dwustu, stu osiemdziesięciu punktów nie zdobędę, ale dobra tam. Patrząc przy tej Madzi, no to bym się cieszył, jakbym zdobył te, nie wiem, z sto pięćdziesiąt. Ło, patrzcie, jaka ona jest dzika. Jak chcę, żeby się, jak chcę, żeby ona latała, no to nie chcę, a jak nie chcę, żeby latała, no to kurde. Patrzcie na to. Jak przyklejona jest, jak trzeba. Jak nie trzeba, to nie jest przyklejona, jak trzeba. Znaczy, sorry, przepraszam, przepraszam was, się skupię za bardzo. No, jak nie trzeba, no to sklejona normalnie. Ła, poszedł znaczek. O ja kurde, i dobra.
Wow, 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 wow. No to dobra, yy, w... Gdzieś tak od tego odcinka będę chciał robić coś takiego, że nie wiem, że jeden odcinek tygodniowo. Coś takiego chciałbym zrobić. Nie wiem, jak mi wyjdzie, ale miejmy nadzieję, że dobrze. No a póki co, no to cóż, yy... możliwe, że, możliwe, tylko nie mówię, że będą, ale możliwe, że będą serie z Assassin's Creed'a. Póki co mam chyba większość z tych starszych części, więc yy, co tam jeszcze? Yy, z nie wiem, może być, mogę nagrać fabułę z, z tej części gry, nie wiem, w sumie. Ale dobra. Ale póki co to nie jest ważne. Póki co najważniejsze jest... O, sto osiemdziesiąt jest. Kurde, wbite. Ale pięknie brzmi wank. Silnik wanka, kurde. Pięknie mruczyniono. Jeszcze podłubany, no to tym bardziej. Kurde, dobra. Nie wiem, ten, ten wyścig jeszcze może jakiś, ale nie wiem jaki jeszcze. W sumie nie chcę nic mówić, ale najprędzej czas pokaże. Wow. Okej, dobra. Nowy rekord osobisty, o kurde. <laughs> Spalić gumsony. Kurde. Jaki slang. Nie no, dobra. Yy, co? Gdzie by tu wziąć udział? W czym by tu wziąć udział? Nie wiem. Lecimy. Let's rock. Let's start the game. Jak to mawiają. Dobra. Wybrałem jakiś, nie wiem, chyba sprint na czas. No, dotrzyj do mety w ciągu sześciu trzydzieści jeden. O nie, to jest to. Co ja wybrałem? Nie, dobra, nie, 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 nie. Chociaż w sumie. Zobaczycie, dwadzieścia jeden kilometrów w sześć minut. Nie, nie dam rady. Sam, sam w siebie wątpisz na starcie, ale to nie ma bata. Choćbym nie wiem jak się starał, to nie mam jak. A kurde. Dobra.
Ale mnie podsterowność przez chwilę wzięła. Kurde. Niby tył napęd, a jednak podsterowność chwycić. U, może. Kurde. Chociaż w sumie, jeśli oglądaliście stare, stary odcinek z, z Wiczka, no to widzieliście, że przedni napęd też umie machnąć tyłkiem. No to... O, oszukać przeznaczenie normalnie. A, dobra, lecimy, lecimy, lecimy. A jaka jest maksymalna prędkość w ogóle? Gdzie? A tu, dobra. A, podsterowność, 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 podsterowność. Dobra. Ła. Musiał tyłkiem dotknąć chociaż jednej. Dobra. <laughs> Um, dobra, lecimy, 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 lecimy. Ale ścinki, ale ścinki. U was to mogą być ścinki, naprawdę. Powiedzmy to tak, zastosowałem, poszedłem po spartańsku i nic nie zastosowałem, więc czasami procek może nie wyrabiać. Sorry za to, ale nie chciało mi się, na, nie chciało mi się to, kupić pastę, potem to, potem tamto i no. Uuu, co jest? Widzieliście? Coś tam było napisane na dole. Słabe połączenie internetem, czy coś takiego. Dobra. A, okej, dobra. Lecimy, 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 lecimy. Ach, lecimy. Ło. A tam, dobra, to tam miałem lecieć. <laughs> Tak się skupiłem. Ła, tak się skupiłem, że zapomniałem na mapę się patrzeć. Jadę, jadę i tak normalnie patrzę na mapę i takie... Co mnie tak rwie? To widzieliście? Prosto jechałem, a mnie zaczęło rwać do ten... O! Teraz mi... Nie, coś z układem kierowniczym muszę pobawić się znowu. Znowu w ustawieniach będę musiał pobawić się. To za bardzo ściąga. Dobra. A.
Dobra, ile kilosów zostało? dziesięć? W sumie, nie, nie da rady. Nie to, że w siebie nie wierzę, chociaż w sumie nie wierzę w siebie, żebym w minutę dał radę tyle pojechać. X D? Wow, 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 no. Nie, wątpię, żebym dał radę, wątpię. Nie wiem, a myślałem, że to jego limit, abym się śmiał. Uwaga, ile? Jego limit? trzysta dwadzieścia, nie, trzysta czterdzieści, nie. Co jest? Aha, dobra. Wow, ale chwyciło. Dobra. No, znowu źle pojechałem. Pojechałbym. No. Nie, no kurde, widzę, że dzisiaj nie mój dzień. A, jeszcze ścinki. Nie, dobra, to jest porażka. Sami chyba widzicie, że to jest porażka, nie, dobra. Nie, średnio. Średnio wierzę, żeby ogień na toki dał jeszcze raz cokolwiek. Ponad trzy kilosy mi zostały. Czasu niecała minuta. Jeszcze coś chyba przyrżnę zara. Jadę normalnie na spiętych pośladach. Wow, kurde, ale mnie podsterowność chwyciła. Mam jeszcze szansę, mam jeszcze szansę, patrzcie na to.
Jeszcze policja, nie no. Porażka. Dobra, niech będzie. Trudno. Eee. Raz się przegrywa, raz się przegrywa, ale walcz to. Więc cóż, ja was będę żegnał. Trzymajcie się i do następnego.